Dzień dobry Państwu bardzo serdecznie. Dzisiaj w naszym podcaście, w drugim odcinku naszego podcastu, chciałbym porozmawiać o trójkącie ekspozycji. Rozmowa ta będzie nawiązaniem do vloga, który tworzę i we vlogu w tym zapewne też powiem wszystkie te same informacje, no jednak vlogując jestem w stanie pokazać coś na przykładach na obrazie. Ale dla zaciekawionych zawsze myślę, że warto też posłuchać takowej opowieści, że tak powiem. Dobrze, więc może zacznijmy od tego, że znajomość zasad trójkąta ekspozycji, no to jest podstawa tworzenia prawidłowej ekspozycji. Natomiast ja skupię się bardziej na tym, że dla mnie są to totalne podstawy do robienia świadomych, dobrych zdjęć. Dzięki tej prostej wiedzy możemy tworzyć piękną dynamikę w naszym kadrze, dynamikę ruchu. Możemy kontrolować głębię ostrości, ilość wpadanego światła oraz to, jak na naszym zdjęciu będzie się malowała przestrzeń i jak będzie wyglądać ta trójwymiarowość obrazu, który musimy pokazać, jakby nie patrzył, na płaskiej powierzchni dwuwymiarowej, jaką jest odbitka, wydruk, czy chociażby monitor naszego komputera, monitora albo po prostu telefonu komórkowego. Może tak na początek zacznę od krótkiego rozwinięcia tematu, co to jest ta ekspozycja, tak żeby było jasne. Ekspozycja jest to po prostu ilość światła, jaką wpuszczamy na materiał światłoczuły. W przypadku fotografii cyfrowej jest to matryca. W fotografii analogowej jest to błona fotograficzna. Co to jest, można bardzo łatwo skojarzyć ze słowem eksponować, czyli wystawiać. W tym wypadku wystawiamy materiał światłoczuły na rejestrację pewnej ilości światła, którą to właśnie kontrolujemy ów trójkątem ekspozycji. Jeszcze taka ciekawostka, że na przykład wywołując nasze zdjęcia, wywołując je w procesie fotochemicznym, czyli robiąc odbitki, a nie drukując, także wystawiamy nasze zdjęcia na kolejną ekspozycję, choć tym razem jest to ekspozycja naświetlania papieru. No, ale o tym to może tak kiedyś w jakimś innym materiale poruszę, gdyż no, jest to taki dość, dość ciekawy temat, jednak wymagający osobnej uwagi. W każdym razie każdy z elementów naszego trójkąta ekspozycji reguluje ilość światła rejestrowanego przez matrycę naszego aparatu. Natomiast dzięki każdemu z nich możemy tworzyć osobne efekty i bardziej świadomie kreować nasze zdjęcia. Przejdźmy może do właśnie krótkiego omówienia naszego tematu. Trójkąt ekspozycji składa się jakby z trzech elementów. No, sama nazwa trójkąt wskazuje, że muszą być to trzy elementy. Jest to czułość, przysłona oraz czas naświetlania. Zacznijmy może od czułości. Co to jest ta czułość? Czułość jest to, jak sama nazwa wskazuje, czułość matrycy naszego aparatu. Im wyższą ją ustawimy, tym nasza matryca jest bardziej czuła na światło. Ale są tutaj pewne pułapki. Czułość określamy taką nazwą jak ISO, a w analogowej fotografii mówiło się na to ASA bądź DIN. No ale skupmy się na fotografii cyfrowej, gdyż taką dzisiaj uprawiamy. Jak powiedziałem wcześniej, od ilości ISO, jakie ustawimy na aparacie, zależy ilość światła, jaką zarejestruje nasza matryca. Niskie czułości z zakresu 100 do 400 ISO powodują to, że nasza matryca jest mniej czuła na światło. Jednakże jakość zdjęć, szczegółowość, ich rozdzielczość jest wtedy najwyższa, jest najlepsza. I zawsze staramy się czułość naszej fotografii ustawiać jak najniższą, właśnie jak najniższą, żeby uzyskać jak najlepszą szczegółowość naszych zdjęć. Natomiast wysokie wartości ISO, wysoka czułość na światło naszej matrycy powoduje jej mocne szumienie. Szumienie, czyli ilość szumów, zaszumienia naszego zdjęcia, no takie masło maślane, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Ilość szumu na naszym zdjęciu, która się później pojawi. Tracimy wtedy rozdzielczość, tracimy wtedy jakość tego zdjęcia, jednakże w bardzo kiepskich warunkach oświetleniowych ratuje nam to przysłowiowy tyłek. Ratuje nam to ten tyłek tym, że matryca jest dużo bardziej wrażliwa na światło i nie potrzebujemy jakichś dodatkowych doświetleń czy tego typu rzeczy. W fotografii krajobrazowej wysoką czułość używamy na przykład fotografując nocą, gdy chcemy mieć pięknie rozgwieżdżone niebo, Delikatnie rozświetlone drzewa, pierwszy, drugi plan, nasz dół zdjęcia naszego kadru rozświetlony na przykład światłem księżyca. Ale wtedy ta czułość musi być dość wysoka. Ale tutaj też jaką wysokość tej naszej czułości ustalimy, zależy też czas otwarcia migawki oraz przysłona. Dobrze, więc może przejdźmy teraz do przysłony. Przysłona jest to taka regulowana przegroda wbudowana w obiektyw. Składa się ona najczęściej z ruchomych, zachodzących za siebie listków. Przysłoną tworzymy głębię ostrości naszego zdjęcia. I tutaj trzeba pamiętać, że ta głębia ostrości, ona tworzy nam bardzo, bardzo pięknie przestrzeń. I dzięki głębi ostrości, dzięki świadomym postrzeganiu głębi ostrości, świadomym tworzeniu danej głębi ostrości i kontrolowaniu jej, tworzymy wrażenie przestrzeni na naszym zdjęciu, wrażenie tej przestrzeni u odbiorcy, które na to nasze zdjęcie będzie później spoglądał. A jaki wpływ ma przysłona na ilość światła, którą rejestruje nasza matryca? Pamiętajmy o tym, że im większy ustawimy otwór względny przysłony, czyli na podziałce najniższą wartość, tym mniejszą będziemy mieć głębię ostrości. Stosujemy ją najczęściej na przykład w reportażu, w portrecie, ale także i w zbliżeniach. Zadaniem małej głębi ostrości jest wizualne odcięcie od tła, na przykład wizualne odcięcie modela czy fotografowanego obiektu. Najczęściej jest to powiedzmy pierwszy bądź drugi plan naszej fotografii. Natomiast gdy ustawimy większą wartość przysłony, czyli mniejszy otwór względny, wydłużamy naszą odległość hiperfokalną, przez co zwiększa się głębia ostrości naszego ujęcia. Dużą głębię ostrości wykorzystujemy bardzo często w krajobrazie, by uzyskać szczegółowość wszystkich planów naszego zdjęcia. Osobiście nie zawsze stosuję i nie zawsze lubię, gdy wszystko na zdjęciu jest ostre. Jak powiedziałem, to nie zawsze to stosuję tą pełną głębię ostrości w krajobrazie, a nawet rzadko ją stosuję. Lubię, gdy któryś z planów w kadrze jest nieostry, gdy jest rozmyty, gdy jeszcze podkreśla to pewna plastyka obiektywu, bo plastykę obiektywu najpiękniej widzimy właśnie, gdy tworzą się nam bokechy rozmycia. Wtedy to pięknie widać, a spowodowana ona jest najczęściej wadami optycznymi szkła. No ale też <laughs> temat na inny materiał. Natomiast o tym, Jak ustawiać pełną głębię ostrości, to, kochani, odsyłam Was tutaj do mojego vloga na kanale Skrawki Puszczy, gdzie właśnie opowiadałem o tym, jak uzyskać pełną głębię ostrości przy naszych fotografiach. Oczywiście poza przysłoną na głębię ostrości zdjęcia wpływ ma także ogniskowa. Im ona dłuższa, tym głębia jest mniejsza. Swoją drogą ogniskowych też będzie zrobiony osobny odcinek fotopiguły na kanale Skrawki Puszczy. Pewnie też będzie jakiś podcast. Natomiast dzisiaj skupiamy się właśnie na samym trójkącie ekspozycji. Wpływ na głębię ma także rozmiar matrycy naszego aparatu. Ale nie ilość megapikseli, to musimy pamiętać, nie to ile pikseli jest upchane w naszej matrycy, ale jej rozmiar fizyczny, czyli ta fizyczna przekątna naszej matrycy. Matryce mniejsze, te mikro 4/3, które chociażby są w Lumixach, Olympus je stosuje w swoich aparatach bezlusterkowych, one będą miały dużo większą głębię ostrości, aniżeli matryce pełnoklatkowe. Najpopularniejszymi matrycami wśród amatorów, ale także też dużo zawodowców używa, są matryce APS-C. Te będą miały mniejszą głębię ostrości od matryc mikro 4/3, natomiast będą miały większą głębię ostrości aniżeli matryce pełnoklatkowe full frame 35 mm. A no, wiadomo, że na przykład matryce średniego formatu, chociażby jak w aparatach Hasselblada, te już tą głębię ostrości będą miały bajkowo małą. No, to, że matryca ma małą głębię ostrości, kochani, to jest takie bardzo duże uproszczenie, bo to nie matryca ma małą głębię ostrości, a po prostu obraz malujący się na matrycy, im ona jest większa, tym ten obraz traci na tej swojej głębi. Więc tutaj to też dla narzekaczy i poprawiaczy mówię, że to jest bardzo duże uproszczenie z mojej strony. Trzecim aspektem naszego trójkąta ekspozycji jest oczywiście czas ekspozycji, czyli czas otwarcia migawki, czas, w jakim nasz materiał światłoczuły, w przypadku naszej rozmowy matryca aparatu, czas, na jaki ona jest nastawiona na naświetlanie. Czasem otwarcia migawki kontrolujemy dynamikę naszych zdjęć, dynamikę ruchu, jaką chcemy uzyskać na naszym zdjęciu. Jak się możemy domyślać, to czasy krótkie będą nam zamrażać ruch, natomiast czasy długie będą go rozmywać. Czasy krótkie najczęściej stosowane są w fotografii sportowej, także w fotografii reportażowej. Stosujemy je właśnie, gdy chcemy zamrozić ten ruch. Czasy długie to czasy, dzięki którym możemy uzyskać piękną dynamikę ruchu na naszym zdjęciu. Bardzo przydatne są w panningu, czyli w panoramowaniu, czy także w reportażu. I tutaj wiem, przed chwileczką mówiłem o reportażu o czasach krótkich, ale także w reportażu, na przykład ja osobiście uwielbiam, gdy robię reportaż ślubny i mam tańczącą parę, cudownie wirującą na parkiecie. Uwielbiam zastosować wtedy dłuższy czas otwarcia migawki, na przykład 1/15 sekundy, która doprowadzi do tego, że ta para oraz ten podążając aparatem w ruchu za nimi powoduje to, że mam rozmyte tło, te ich ruchy są takimi ruchami rozmytymi, a na koniec tylko zastosuję błysk lampy, który mi na zamknięcie migawki zamraża moją wirującą parę w tańcu. No ale to tak tutaj się rozmarzyłem opowiadając, tak jak to lubię fotografować. No jednak nie wszyscy klienci to rozumieją taką fotografię. Dobrze, wróćmy do meritum naszego podcastu. Kochani, pamiętajmy, że im dłuższy czas naświetlania, tym więcej ruchu zarejestruje nasza matryca. No, bardzo łatwo to skojarzyć, że na przykład gdy mamy szybko jadący samochód i naświetlamy, powiedzmy, nasze zdjęcie na 1/30 sekundy, no to wtedy w czasie 1/30 sekundy zostanie zarejestrowana cała droga tego samochodu. Więc tutaj też właśnie w ten sposób, właśnie czasem ekspozycji opracowujemy, tworzymy dynamikę naszego zdjęcia. Ciekawym przykładem jest też fotografia rozgwieżdżonego nieba. Wtedy jesteśmy ograniczeni czasami związanymi właśnie z rozmiarem matrycy, z ogniskową używanego obiektywu. Wtedy pomimo używania statywu musimy pamiętać, że i tak czy tak jesteśmy w ruchu. Jesteśmy w ruchu, dlatego że obraca się nasza planeta, obraca się Ziemia i przy dłuższych czasach jej ruch będzie widoczny na zdjęciach w postaci pozornego ruchu gwiazd. By poradzić sobie z tym problemem, stosuje się prowadzenie paralaktyczne, czyli urządzenie, które podąża naszym aparatem za właśnie tym pozornym ruchem gwiazd na niebie. Dzięki nim możemy uzyskać bardzo długie czasy naświetlania. I tutaj tak dla przykładu, powiedzmy na matrycy pełnoklatkowej, gdy chcemy naświetlać, zrobić zdjęcie gwiazd, używając obiektywu powiedzmy 50 mm, Jesteśmy ograniczeni czasem maks 6 sekund. Powyżej tego czasu ruch gwiazd na niebie już będzie bardzo widoczny. I po prostu będą takie kreseczki z nich, takie kreseczki. Natomiast stosując prowadzenie paralaktyczne, prowadzenie do astrofotografii, możemy ten czas wydłużyć nawet do kilkunastu minut. Mówiąc tutaj o takich podstawowych prowadzeniach jak SWSA, iOptron, ale no, robią one swoją robotę. Ja sam używam iOptrona Pro i jestem bardzo, bardzo zadowolony. Na 85 mm raz udało mi się uzyskać czas ponad 14 minut bez poruszenia gwiazd, oczywiście na matrycy pełnoklatkowej. No i tutaj sprawa się ma tak samo, niezależnie jakie zdjęcia robicie. Czy sportowe, czy reportaż, czy krajobraz, czy portret, to wy, kochani, tworzycie ten cały kadr naszego zdjęcia, cały jego artystyczny wyraz. Przysłoną tworzycie głębię, czasem tworzycie, czasem naświetlania, tworzycie dynamikę tego zdjęcia, dynamikę ruchu, którą chcecie pokazać w tym zdjęciu, no jak w fotografii krajobrazowej. No, na przykład, no, pomijając już tutaj nocą, zdjęcia nocne, na przykład za dnia możemy zastosować filtr ND, filtr szary, który nam obetnie pewną ilość światła i pozwoli wydłużyć czas naświetlania. Tak samo, kochani, możemy stosować taką dynamikę ruchu, fotografując na wietrze. Gdy, powiedzmy, z żabiej perspektywy albo blisko drzew jesteśmy, fotografujemy pewien wycinek krajobrazu, pewien obszar. Mamy duży wiatr, drzewa się ruszają, możemy ten ruch tych drzew w postaci ich rozmycia na zdjęciu pokazać i pokazać to, że gdy fotografowaliśmy, to był duży wiatr, że był ten ruch. No jest to piękne. Jest to właśnie piękne w fotografii, że z taką łatwością, gdy znamy te pewne, no, bardzo proste techniki, że z taką łatwością możemy tworzyć zdjęcia takie, jakbyśmy chcieli i pokazywać to, co chcemy pokazywać. Z takich dodatkowych informacji to powiem jeszcze, że na przykład gdy jesteśmy w bardzo mocnym oświetleniu, czy to bardzo mocno oświetlonym pomieszczeniu, czy fotografujemy na zewnątrz w pełnym słońcu, powiedzmy krajobraz i chcemy ukazać ów ruch, a nie mamy już możliwości zmniejszenia czułości naszego aparatu, otwór względny przysłony jest zbyt mały, już po prostu skończyła nam się podziałka, to wtedy możemy zastosować filtry ND, czyli tak zwane filtry Neutral Density, które są filtrami szarymi, filtrami neutralnymi i mają za zadanie jedynie ograniczyć nam pewną ilość rejestrowanego światła. No, kochani, to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy podcast. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem. Oczywiście serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału Wokół Skrawków, kanału drugiego, na którym właśnie pojawiają się też te podcasty, oraz kanału głównego, kanału o fotografii, kanału Skrawki Puszczy. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej, hej.